Hej, tu Janek. Witajcie w kolejnym odcinku Akademii Chrapkowej. Dzisiaj zajmiemy się wprowadzeniem wydruku umowy o pracę. Także, aby dostać się do wydruków, panel po lewej, ustawienia, szablony, wydruki. W tym miejscu dodajemy sobie nowy szablon wydruku. Nazywamy go umowa o pracę X. Klikamy, że będzie to typ umowy o pracę. To pozwoli nam skategoryzować ten dokument jako umowę o pracę. Tutaj zostawimy puste, dział klient, bo po prostu chcemy używać tego wzoru wydruku dla wszystkich działów, dla wszystkich klientów. Tak samo zostawimy sobie użytkowników pustych, ponieważ nie potrzebujemy ograniczać użytkowania tego dokumentu. Generator zostawiamy sobie nowy. W tym miejscu ja sobie wkleję treść. Pozwólcie, zachowam formatowanie. Mamy przykładowy dokument umowy o pracę na czas nieokreślony. Żeby nam się to nie rozjeżdżało, dodamy sobie tutaj tabelkę. W tym miejscu będzie pieczątka firmy. A po lewej stronie miejscowość i data. Właściwości komórki ustawiamy szerokość na 50%. I jeszcze raz właściwości tabeli, czyli tutaj dajemy ramkę sobie na 0, żeby po prostu ta tabelka była niewidoczna, żeby jak najbardziej czysty był ten dokument. Umowa o pracy. Tutaj wstawimy sobie wskaźniki, na przykład data zawarcia umowy. Dzięki czemu w tym miejscu automatycznie wygeneruje nam się data, tak, która będzie po prostu zawarta na umowie, tak jak ustawimy sobie w systemie. Zaraz to Państwu pokażę. Tutaj damy jeszcze znaczniki sobie imię i nazwisko. Znaczniki wszystkie dostępne są wypisane tutaj w harmonikach, zwinięte. Wszystko, co możemy zaciągać do naszych wydruków, znajduje się tutaj. Znaczniki zapisujemy jako nawias z dzióbkiem, procent, nazwa znacznika, procent i zamykamy nawias z dzióbkiem.
No i powiedzmy, że taki wzór umowy możemy sobie zostawić. Zapisujemy go. I w tej chwili, jeśli chcemy użyć tego wzoru umowy, tak, wchodzimy sobie w moduły, na listę pracowników i dodajemy pracownikowi umowę. Wchodzimy w umowy, dodaj umowę, ustawiamy pracownikowi, na jakim dziale będzie pracował, czyli na przykład powiedzmy, że będzie pracowała pani Barbara w dziale sprzedaży. Ustawiamy umowę o pracę, umowę o pracę na czas nieokreślony. Tutaj już nasz wzór umowy się podciągnął. Tak, wystawiamy stanowisko. Stanowisko ważne, żebyśmy mieli już skonfigurowane stanowiska ze stawkami. Inaczej będziemy mieli bardzo duży problem. Po prostu system nas nie przepuści, nie będzie chciał wystawić umowy osobie, która nie będzie miała stanowiska albo stawki. Stawkę możemy edytować sobie tutaj długopisikiem. Tak, wtedy to będzie już stawka indywidualna dla tego pracownika. Taką umowę możemy w tej chwili zapisać. Ok, tutaj nam się wyświetla powiadomienie, że będzie konieczne wygenerowanie deklaracji ZUS. Po prostu możemy to na razie zignorować i zrobić to kiedy indziej. Nazwa zawodu. Jakie to było stanowisko? Momencik, specjalista do spraw sprzedaży. Ok, super. W tej chwili mamy wygenerowaną umowę w HRappce. Możemy ją sobie podejrzeć. I w tym miejscu zaczytał nam się nasz wzór umowy z wypełnionymi danymi, które chcieliśmy, tak, czyli datę zawarcia umowy, to jest data dzisiejsza, bo dzisiaj była wystawiona umowa, tak? I mamy imię i nazwisko. Wszystkie generalnie dane, które chcemy, aby znajdowały się na umowie i mamy je uzupełnione w systemie, no to tymi znacznikami przenosimy po prostu na wydruk i z tego miejsca możemy albo to wydrukować, albo zapisać i pobrać i wysłać po prostu jakoś inaczej do pracownika. No i to by było w sumie na tyle z umowy w PDF-ie. Z tego co kojarzę, tak. Także dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku.